Kiedyś stanowili jedną czwartą mieszkańców Sieradza, Żydzi. W tym roku obchodzimy siedemdziesiątą rocznicę likwidacji getta sieradzkiego.
Szanowni Państwo, mieszkańcy Sieradza. Żydzi to nasi starsi bracia w wierze. Te słowa wielkiego Polaka, papieża Jana Pawła drugiego, niech będą mottem przewodnim naszych dzisiejszych uroczystości. Szanowni Państwo, spotykamy się tutaj dzisiaj, aby uczcić siedemdziesiątą rocznicę zagłady sieradzkich Żydów dokonanych przez niemieckiego okupanta. Wyznawcy Mojżesza wpisali się w historii Polski, Sieradza już od czasów średniowiecza, kiedy to prześladowani w krajach Europy Zachodniej znajdowali bezpieczne schronienie w tolerancyjnej Polsce. Z tamtego okresu znana jest w naszym prastarym grodzie ulica Żydowska, zwana później Błotną, a dziś jest to ulica Warcka. Największy napływ ludności żydowskiej do Sieradza nastąpił dopiero na początku dziewiętnastego wieku. Wtedy też władze miasta przekazały teren pod budowę synagogi, która w prawie niezmienionej formie zewnętrznej przetrwała do dziś. Dzięki ich działalności powstało w tym okresie na Gwardziańskim Grodzie wiele kramów, sklepów, drobnych manufaktur i składów. Mówiąc o sieradzkich Żydach, należy wspomnieć o kilku z nich, którzy wpisali się na trwałe nie tylko w historię naszego miasta. Mam tu na myśli Arego Sternfelda, pioniera światowej kosmonautyki, oraz Maksymiliana Fajansa, artystę litografa. Według spisu ludności z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku w Sieradzu mieszkało dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt pięć Żydów na około jedenaście tysięcy mieszkańców. W latach drugiej wojny światowej sieradzcy Żydzi podzielili los swoich współbraci z innych miast. Do sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku zostali stłoczeni w nieludzkich warunkach w getcie. Już od pierwszych dni okupacji ginęli z głodu, wycieńczenia oraz masowych egzekucji. W ostatniej dekadzie sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku pozostałych sieradzkich Żydów stłoczono w murach kościoła przyklasztornego, skąd wywieziono ich do niemieckiego obozu zagłady w Chełmie nad Nerem. Tu i w tym miejscu chciałem powiedzieć dobitnie i głośno, że to Niemcy budowali oboz zagłady i Niemcy mordowali Żydów, Polaków, jak i obywateli innych narodowości, ponieważ pojawiają się, niestety coraz częściej, w wypowiedziach często bardzo zacnych osobistości kłamliwe informacje na temat tej tragedii. Dziś po sieradzkich Żydach pozostały tylko nieliczne pamiątki i wieczna pamięć, czego przykładem niech będzie dzisiejsza uroczystość. Cześć ich pamięci.
Sieradzcy Żydzi stanowili niemałą populację tutaj w Sieradzu. Co stało się z ich losami?
Tak, przez długi okres czasu Żydzi stanowili jedną czwartą społeczności żydowskiej, czasami nawet troszeczkę więcej. Według spisu z lat trzydziestych, z końca lat trzydziestych, na około dziesięć tysięcy, jedenaście tysięcy mieszkańców Sieradza było ich ponad dwa i pół tysiąca. Z chwilą wybuchu wojny Niemcy prześladowali Żydów, szczególnie Żydów. W, na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku wszyscy Żydzi, ci, którzy mieszkali w Sieradzu, zostali stłoczeni na bardzo takiej wąskiej, na niewielkiej przestrzeni. To są ulice Sukiennicza, ulica Żabia, ulica Wodna. Tam stłoczono tych wszystkich Żydów. Żydom, Żydzi mieli bardzo niskie racje żywnościowe. To, to, to były praktycznie takie racje, które no, pozwalały na, nawet nie pozwalały na biologiczne istnienie. Trochę większe były racje żywnościowe dla tych Żydów, którzy pracowali, ale to, to też, też były, były bardzo niskie racje żywnościowe. Sieradzkie getto nie było ogrodzone, ponieważ to było małe miasto. Niemcy stworzyli wokół getta silny kordon swoimi mieszkańcami, również ustanowili policję żydowską wewnętrzną, która, to na ten temat się mało mówi, ale czasami była bardziej okrutniejsza niż, niż sami policjanci niemieccy. I można powiedzieć, że to getto funkcjonowało do tysiąc dziewięćset czterdziestego, do, do lata, do, konkretnie do dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku. Przy czym należy pamiętać, że w getcie był, może to nie jest ładne słowo, ale był ruch, było przemieszczanie się. Nie, nie to, że Żydzi sami się przemieszczali, tylko Żydzi na przykład byli przywożeni z innych miejscowości do sieradzkiego getta, jak również sieradzcy Żydzi też byli wywożeni, na przykład ci, którzy byli zdrowi, czy, czy którzy posiadali jakieś takie zawody, które były potrzebne do zatrudnienia w przemyśle niemieckim, byli wywożeni do gett, czy do Zduńskiej Woli, czy do Łodzi. Znamy takie, znamy takie przypadki, także jest to przemieszczanie się ludności żydowskiej w samym getcie. Likwidacja getta nastąpiła dwudziestego czwartego sierpnia, zresztą podobnie w innych miastach to, to miało miejsce, w Piotrkowie Trybunalskim, w Łasku. To był ten taki dzień wyznaczony przez hitlerowców. W przypadku Sieradza całe, wszystkich Żydów żyjących jeszcze w getcie stłoczono w kościele przyklasztornym, w kościele pod wezwaniem świętego Stanisława. Przetrzymywano ich tam kilka dni w bestialskich warunkach, bez jedzenia, bez picia. Pierwsze dni nawet nie mogli wychodzić, załatwiać swoich potrzeb fizjologicznych dopiero na interwencję sióstr, bo Żydzi załatwiali się w kościele, przy drzwiach, tam działy się dantyjskie sceny i dopiero dwudziestego siódmego, dwudziestego ósmego podjeżdżały samochody To były samochody takie obite. No, zanim ich zawieziono do Chełma nad Nerem, to można powiedzieć, że już zostali zagazowani spalinami samochodowymi i, i, tam, i tam był, powiedzmy, koniec gehenna Żydów. Natomiast około stu dwudziestu trzech Żydów dwudziestego dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku wywieziono do getta łódzkiego, do pracy. Tych najzdrowszych wywieziono do pracy i z tej grupy niewielka ilość, kilkanaście osób przeżyło drugą wojnę światową. Tak w skrócie można by powiedzieć o y, historii sieradzkich Żydów.
Czy na dzień dzisiejszy w Sieradzu mamy Żydów? Czy stanowią oni jakąś tutaj populację i są popularni?
To znaczy wśród Sieradzan może tak czasami ktoś określi kogoś złośliwie, natomiast nie ma y, żadnej osoby y, wyznania mojżeszowego w Sieradzu na dzień dzisiejszy. Y, Synagoga, przed którą się znajdujemy, jest własnością y, Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Łodzi. Ona jest w tej chwili dzierżawiona tutaj dla różnych podmiotów gospodarczych. Pieniążki z tego, z tegoż czynszu wpływają na konto Gminy Wyznaniowej Żydowskiej w Łodzi. Odwiedzają Żydzi, są, mieszkają Żydzi sieradzcy, to już są kolejne pokolenia, to już są wnukowie, czasami prawnukowie, interesują się tym, ale to z tego co ja wiem, to jest Szwajcaria, to są Stany Zjednoczone i, i to jest no, na przykład rodzina Sternfelda tutaj wywodząca się z Sieradza, prawda? Praktycznie w tej chwili jest rozsiana po całym świecie, bo to jest Związek Radziecki, to Rosja obecnie, to jest Szwajcaria, to są Stany Zjednoczone, to jest Francja, to jest Izrael. Tak można powiedzieć, że na dzień dzisiejszy sytuacja wygląda.
Żydzi zawsze kojarzą nam się z przedsiębiorczością. Czy tak faktycznie było i jest?
Oj tak, tak. To, znaczy ja powiem tak, ja może się będę wypowiadał na, na tematy historyczne. Rzeczywiście od tego czasu, kiedy można powiedzieć, że doznaczna populacja ludności żydowskiej mieszkała w Sieradzu, ja to tak określam, jedna czwarta, czasami troszeczkę więcej, naprawdę ci, którzy mieszkali, wyróżniali się właśnie tą przedsiębiorczością. Dzisiejszy rynek, którym my się tak szczycimy, tak naprawdę to po tysiąc osiemsetnym roku, do, bo do tysiąc osiemsetnego roku sieradzki rynek był drewniany i po pożarze rynku i okolicznych ulic, ze względów przeciwpożarowych Prusacy, bo wtedy byliśmy pod, przed zaborem pruskim, zakazali budować drewnianych budowli w rynku, tylko budowle murowane. W tym czasie już nie było ograniczeń co do zamieszkania Żydów w Sieradzu jako mieście królewskim, które wcześniej takie obowiązywało. I pierwsze kamienice to budują Kępińscy, to budują fajansowie, no, zamożne rody, które kupieckie, przedsiębiorcy, przedsiębiorcy, którzy tutaj przyjechali do Sieradza. Także możemy powiedzieć, że mieli znaczący wpływ na rozwój tego miasta.
Jest pan chyba kopalnią wiadomości o Żydach sieradzkich i nie tylko.
To znaczy, może to jest troszeczkę przesada, ale to jest efekt tego, że historią zajmuję się praktycznie od dziecka, a chodząc tutaj do technikum, do Sieradza, w latach siedemdziesiątych miałem wspaniałego nauczyciela. Wtedy nie było pana profesora Tadeusza Traczyka. Ja mówię profesora, bo w latach siedemdziesiątych był taki tytuł profesora szkół średnich, a pan Tadeusz Traczyk taki tytuł posiadał i to on wtedy zaszczepił mi tą historię regionalną. Wtedy nie było ścieżek regionalnych, tak jak teraz nauczyciel musi jechać na jakieś szkolenia, kursy. To pan profesor Traczyk zawsze znajdował czas, żeby nas przyprowadzić do muzeum, żeby nas zaprowadzić na cmentarz normal, znaczy nasz, na cmentarz żydowski i co tam się na tym działo. I, i tak to już mi pozostało. Przyjechałem w siedemdziesiątym roku do Sieradza. Najpierw zakochałem się w Sieradzu, później w Sieradzance i tak zostałem.
Czyli jeżeli spotkamy pana Jana Pietrzaka na ulicy w Sieradzu i chcielibyśmy się czegoś więcej dowiedzieć o Żydach i nie tylko, to zawsze można podejść i zapytać.
Bardzo proszę. Tak się jakoś złożyło, że ta historia Sieradza jest przebogata, mimo że w tej chwili jest wiele już różnego rodzaju opracowań, ale ciągle jeszcze jest wiele takich tajemnic, ciekawostek, które są nieodkryte.